Uhersky Brod. Zmieniamy sobie planik. Podjedziemy tam. W kadrze już stoi ekspres. Nie, rychlik, przepraszam. Slovacky express. I tym rychlikiem podjedziemy sobie na Otrokovice od razu. Tu skład prowadzi Nurek. Stare Mesto Uhersko Hradiste. Zmiana jest lokomotywy na elektryczką. No nic, no wsiadamy i jedziemy do Otrokowic.
Gdzie jedziemy?
Tam już wysiadamy, mamy w Otrokowicach czas na ponagrywać. Chodź, zobaczymy tam bliżej tego nurka.
Ale nie mamy, on jest za minutę.
Ile mam? Za ile?
Minutę.
No to siadamy. Siadaj.
Tata, szybko, bo mam minutę. Czy dziad, czy babcia? No Boże,
Damy a panowie, Uherskie Stare Mesto Uherskiego Hradiste. Prosím, wystupte.
Do naszego domu tylko. O, człowieku.
Tak, Stare Mesto Uherskiego Hradiště.
To jest zmiana lokomotywy.
A podejdziemy
Podejdziemy. Nurek będzie zastąpiony lokomotywą elektryczną.
we stronę.
I to po dwudziestu minutach ruszy w stronę Otrokowic, Przerowa, Olomouca i na Pragę.
To będzie we Nurki jeszcze długo poje. Co Misza?
Misza.
A, Misza.
Misza, no. Nazwa nurka.
Trzy pudła i elektrobus.
Przemo, uwaga.
Raz, dwa, trzy. No bo tam coś jedzie.
Nie, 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 za tobą.
Nie? Aha, aha, aha. Co my tu mamy? Vectrona?
Nie, to się zatrzyma.
Vectrona, no.
People and play.
We connect people and places. European Locomotive Leasing. Dobra. Zobaczymy z przodu i Matej.
Nie gadaj, że on nam tu stanie. Nie.
Osobni Bojkowice. Rychlik to jest ten, co ja nie przyjechałem. Potem Rychlik na Brno i Bylnice z Pizni. No, trochę wiary. Trokowicz na Breclaw.
Budynek od strony peronów stacyjnych. Żółto. Stare Mesto Uhersko Hradiste. W środku wam pokazałem, przed chwilką byłem. Ludzi pełno. I co, zamknięte? No to pójdziemy na miasto.
Nie zdziwię się, jak w Otrokowicach też będzie zamknięte.
No to pojedziemy na Otrokowice, no zobaczymy.
Ale ja się nie zdziwię, jak nie będzie tam zamknięte.
Się podstawia. Arriva.
Rychlík číslo osm set osm linky R třináct dopravce České dráhy do stanice Břeclav a Brno hlavní.
Do Brna. Przez Břeclav. Zaraz zobaczymy. Regio Panther chyba, no.
Směšný vlak číslo dvanáct osmdesát tři linky S P pět dopravce Arriva do stanice Uherské Hradiště a Bylnice s odjezdem ve čtrnáct hodin nula minut je připraven v hradišťském nástupišti.
Brno przez Břeclav. Tą Panterą podjeżdżamy do Otrokowic. To dziesięć minut stąd. Witamy Otrokowice. Tu mamy Shark, Regio, Rekina, Vizovice.
Idziemy tam zobaczyć?
Gdzie?
No, do tego pubu?
No teraz od razu? To chodźmy.
No.
No nie wiesz, czy się zepsuł, czy się nie zepsuł.
Ja was. Tam są sklepy, galerie, K F C, McDonaldy. Byliśmy tam pojeść. I tu się tam niedaleko kończą Otrokovice. A tu mamy już Zlin Malenowice. Zastawka. To jest właśnie linia na Vizovice. No i czekam na osobny vlak do Otrokowic. To jest, to, to jest właśnie na tej linii jesteśmy.
No i po co?
Ona idzie na Vizovice i ten pociąg jedzie ze Zlina Streda.
dwadzieścia dziewięć trzydzieści jeden.
Koledzy, jaka jest relacja tego vlaka?
Yy, Vizovice.
A, z Vizovic on jedzie.
No.
Do?
Otrokowice.
Do Otrokowic.
Albo jeszcze do Korzenic.
Aha. Czyli my wysiadamy na Otrokowicach, czyli dwie stacje podjedziemy.
No nie, do korzeni.
Bo my są na Malenowice zastawka. Otrokovice, Trawniki i Otrokovice. To mamy pociąg na Vizovice. Vlak na horyzoncie. Wsiadamy i jedziemy na Otrokovice. Regio Szarkiem. Otrokovice S jedenaście. Otrokovice. Jeszcze do środka zajrzymy. Bo jeszcze nie było tutaj okazji poprzednio.
Prosím o pozornost, vlak přijíždí nástupišti Číslo jedna na kolej číslo tři. Při pohybu v bojišti dbejte své osobní bezpečnosti.
Prerov. E C sto cztery, Polonia, Wiedeń, Warszawa Wschodnia.
osm set osmdesát čtyři linky R osmnáct, dopravce České dráhy do stanice Homolín, Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice s odjezdem patnáct hodin padesát šest minut přijede nástupišti číslo jedna na kolej číslo tři.
Slovacky express zaraz wiedzie z Luhaczowic do Pragi. Pięć minut za tą Polonią. Luhaczowice, Praha, Liben.
Při pohybu
Sprostowanie, nie Praha Liben, tylko Praha Vršovice. Tu go na łuku nagramy na wjeździe. Zakaz wstupu. O, tak będzie dobrze. Slovacky express.
Prerov. No i tu troszkę pobędziemy też, ale w sumie no nie... czterdzieści pięć, pięćdziesiąt minut. Proszę ja was. No i będziemy jechać potem RegioJetem. Dobra, idziemy się, rozejrzymy.
Nástupišti číslo jedna A na kolej číslo pět. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo jedenáct dvacet dva linky R osm dopravce RegioJet. Rychlík číslo jedenáct dvacet dva linky R osm dopravce RegioJet do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem o šestnáct hodin čtyřicet minut přijede nástupišti číslo jedna na kolej číslo tři.
Od strony Hulina mamy pociąg towarowy, cysterny. Chyba duet, chyba duet.
Zobaczymy.
No i ładnie.
No i tu teraz tym, tym razem na Hulin jedzie skład towarowy. Też na Vectronie. Shimsy. Nasz skład RegioJeta. Proszę ja was z Brna na Bohumin. Tu już powoli udajemy się w drogę powrotną. Już głosi. No i tu już na horyzoncie nasz skład D C trzy Trax.
Rychlík číslo dvě stě jedna sto dvacet tři linky R osm dopravce RegioJet do stanice Ostrava-Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem sedmnáct hodin osmnáct minut přijede nástupiště číslo jedna na kolej číslo tři.
Więc tak, reasumując, zrobiliśmy dzisiaj Śląsko-Morawsko oraz Zlinsky kraj. Objechaliśmy, no niepotrzebnie się puściliśmy na Horní Lidec, bo straciliśmy, proszę ja was, dwie godziny. No i musieliśmy potem kombinować, żeby się udać na tę Uhersko-Hradiste. Chociaż tam też nie było owocnie, słucham?
Bie- bieda. Bieda z nędzą.
Bieda z, z nędzą. Artur zawiedziony. Składów towarowych jak na lekarstwo.
Pięć.
Pięć. I proszę ja was, tutaj po linii Otrokovice, Przerow, to też porażka. W Przerowie tam były dwa
Dwa.
Dwa.
towary przez pięćdziesiąt minut.
Całe dwa.
Także i tak komplet.
No, teraz aktualnie już jedziemy do Bohumina, więc
czterdzieści procent towarów w przerobie. <laughs>
tych osobnych vlaków było dużo. No ja tam starałem się za dużo tego nie łapać, bo wiadomo, no nie będę na vloga dawał same osobne vlaki.
Ale no objechaliśmy, no. Cały dzień dzisiaj kółeczkę zrobiliśmy.
To tak przejechaliśmy, poznaliśmy trochę nowe, nowe, o, ktoś nas wyprzedza.
Tak, tak, tak. No, no, nowe trasy żeście zaliczyli, bo ja to tam sobie odświeżyłem.
Co do nas? RegioJet nas wyprzedza.
Poznaliśmy nowe przystanki, nie Artur?
Ja sobie... Od... Tak, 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 tak.
Który ci się najbardziej podobał z nowych?
Żaden.
Aha, żaden. Bo kiepsko.
Żaden mi się... No.
Kiepsko było z towarami.
No dobra, no.
Mhm.
To w Bohuminie jeszcze... Znaczy nie, w sumie już nie, bo pociąg kończy bieg w Bohuminie, to wiadomo, już nie będziemy nagrywać nic.
No, tam się rozstaniemy i...
Tam się rozstaniemy i udamy się do domu. To dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bajo.
Jest jeden plus.
Słucham.
Godzinę szybciej będziemy w domu.
O, właśnie. To bajo.